Sieszkolipl przedstawia.
Prosimy osoby postronne o opuszczenie placu, ponieważ będziemy przystępować do podnoszenia ładunku. A teraz trochę definicji. Kto to jest sygnalista? Sygnalista to osoba pełniąca funkcję łącznika z operatorem dźwigu. Prowadzi transport z punktu A do punktu B, wydając polecenia komendy w postaci znaków głosowych poprzez na przykład walkie-talkie albo ustalonych znaków zgodnie z rozporządzeniem. Hakowy to osoba pełniąca funkcję podpinania, odpinania ładunków podczas pracy z urządzami, z urządzeniami dźwigowymi. Możemy również wspomagać taki transport poprzez linki transportowe, aby ładunek znalazł się dokładnie w tym punkcie, w którym chcemy go odłożyć. Pamiętajmy, że hakowy i sygnalista to dwie różne osoby, dlatego pełnimy funkcję odpowiednią do naszego przeszkolenia. W tym wypadku osoba w pomarańczowej kamizelce pełni roli hakowego, która za pomocą linki transportowej pomaga osadzić ładunek w odpowiednim miejscu, natomiast osoba w żółtej kamizelce pełni funkcję sygnalisty, który pokazuje operatorowi, że można śmiało opuszczać ładunek.